Gala czternastego grudnia w Kościerzynie jest już w zasadzie no, w stu procentach dopięta, jeśli chodzi o wszystkie pojedynki. Patrząc na sierpniową galę w Kałuszynie, ja wolę odpukać i nie, nie chwalić jakby dnia przed zachodem słońca, bo, bo wiem po Kałuszynie, że można mieć super fight card i wszystko zaklepane dwa trzy miesiące wcześniej, a tydzień przed galą wszystko się wysypie, także yy, na szczęście turniej jest zabezpieczony, yy, jest Jacek Chruślicki, on toczy, toczy osobną walkę. No i głównie trzeba trzymać kciuki, żeby, żeby tym razem no, było bez kontuzji.
Turniej wagi ciężkiej, tak z perspektywy czasu teraz, jak patrzysz na to, co y, zrobiliście, czy to był dobry pomysł, czy była szersza, szerszy odbiór tego y, przedsięwzięcia?
Patrząc na to, że gala w Kałuszynie z walką wieczoru Cielepały miała lepszy wynik niż Częstochowa czy Łomianki, gdzie są gwiazdy boksu zawodowego, no to jednak mistrz Polski amatorów, czy waga ciężka jednak generuje, nie mówię, że wiele więcej, ale to są, to są wyniki no, lepsze, gdzie powinien być, powinna być deklasacja tych nazwisk z boksu zawodowego, no to uważam, że pod względem promocyjnym, marketingowym, no to no są igrzyska, wychodzą ciężcy, biją się. Wiadomo, że ten poziom jest daleki od tego, którego byśmy chcieli, ale poza kwotą, która jest nagrodą główną, jest no bardzo duża, yy, i cały koszt turnieju jest duży, to uważam, że to jest, yy, to było dobre posunięcie i Krystian, który na to wpadł, wymyślił to, wymyślił to dobrze.
A czy takie turnieje w innych kategoriach wagowych będziecie chcieli powtarzać, albo zrobicie kolejną część w ciężkiej?
Na pewno tak, bo jak widać to się, to się przyjęło i, i no jest to ciekawe, jednak tam walka, każda walka, tam nie ma bumobicia, oni wszyscy się wychodzą pozabijać i, i, i są niespodzianki, bo ostatnio w Kałuszynie Szkuta, który jest no, bardzo utytułowanym amatorem, przegrał z facetem, który, z Jakubem Sosińskim, który dziesięć lat nie boksował, czyli jednak, jednak no, no, raczej się tego ludzie nie spodziewają. No, porażka akurat nie w turnieju, ale porażka Mateusza Cielepały z Jackiem Chruślickim, no to to jest boks, tak? To nie jest tak, że wychodzi i dwóch gości, jeden się kładzie, jeden boksuje, jest fajnie i sympatycznie i czy nawet jeśli wygra ten, który ma nie wygrać, to sędziowie dają jemu. Nie, tutaj są nokauty, są e, zaskoczenia, także no o to chodzi w boksie i wiadomo, że w wadze półciężkiej taki turniej byłby też ciekawy. No wiadomo też, że no, pieniądze nie mogą być tak duże, także zobaczymy, jak zawodnicy się na to, na to zapatrują, bo w pierwszej chwili ja myślałem, że ten turniej zasili grupa zawodowców poważnych, ale okazało się, że tam powiedzmy te sto dwadzieścia tysięcy, które można w sumie zdobyć, to jest za mało, także, także żeby właśnie ryzykować, no ale dzisiaj patrząc na to, co się dzieje w tym turnieju, no to rzeczywiście ryzyko i te bomby ciężkiej wagi są, no są duże i, i, i każdy się zastanowi pięć razy.
Przy kolejnej edycji będziecie myśleli o tym, żeby angażować właśnie zawodowców? Żeby ich jakoś przekonać do tego? No bo jednak nazwiska...
No powiem szczerze, że ciężko, ja, ja uważam, że wszyscy teraz krytykują Mateusza Cielepałę, bo przegrał przed czasem, ale wcześniej nikomu nie, nie, nie było chętnego, żeby do niego wyjść, także, także tutaj ja uważam, że To on odstraszył całą ekipę, tak, bo te pieniądze były też, nie wiem, no, rozmawialiśmy z no, dwójką czołowych junior ciężkich w Polsce, którzy no, ważą sto kilo na co dzień, mniej niż Cierepała, który, wa-, który waży dziewięćdziesiąt pięć. Ale no, perspektywa, że się można z nim spotkać i no, w wymianie wyłapać bombę, no to teraz wszyscy mówią, że bardzo by chcieli w ogóle łatwy turniej, ale, ale jakoś no, te sto tysięcy nie zachęciło. Wolą walczyć za jedną piątą z kimś innym. Gruchała z tym, Gruchała, będą też też Szczypior z Rumińskim i Gruchała z Litkiewiczem. No Jackiewicz z Gruchałą w lutym ma być później.
Ale ty, ty mieszałeś paluchy coś do tego Jackiewicza z Gruchałą?
Ja byłem, przyznam szczerze, niezbyt optymistycznie nastawiony do tej walki, bo no ja lubię sport. No ja nie wiem, czy Jackiewicz jest w stanie się zmotywować. To jest taka wiara trochę jak, no nie chcę go porównywać do Marcina Najmana, ale no właśnie, czy wygra z bonusem B G C, czy przegra. Tak, no, no, no i to czy, czy Rafał Jackiewicz jest w stanie się zmotywować? Z drugiej strony na pewno ja uważam, że walka z Litkiewiczem będzie może nie cięższą, ale już pokaże, na jakim poziomie jest Kevin Gruchała, bo to jest zawodnik, który no, coś tam boksował w życiu i, i, i na pewno się postawi, będzie przygotowany. No a czy Rafał Jackiewicz się przygotuje, no, tego już nie wiemy i znam dobrze jego trenera i wiem, że no, to raczej jest takie wyjście, a może się uda, a może, ale raczej nie wierzę w jakieś tam sensacje.
A kolejni twoi zawodnicy, mówimy mi o Michale o Olasiu, kiedy będziemy mogli go zobaczyć?
No, Michał, Michał Olaś, no to jest pechowiec roku, bo w momencie, kiedy oferty się posypały, bo poza Kałuszynem miał walczyć z Wintersem u Mateusza Borka, już no, później chcieliśmy go zrobić jeszcze kolejną walkę w Kościerzynie i nagle wszystko się posypało, no bo zerwany biceps i, i wystąpi w tym roku, jakby stajemy na głowie, żeby walka była, no ale wiadomo, że no, on zaczął treningi chyba później ode mnie, także generalnie no nie może to być ciężki przeciwnik. No, wróci w grudniu taką lżejszą walką, a później na antenie telewizji Polsat Sport będzie można go zobaczyć w lutym na undercardzie gali Jackiewicz, Jackiewicz-Gruchała, ale to będzie no, ośmiorundowa, najmocniejsza sportowa walka tej gali na pewno.
Zasila ktoś twoje szeregi, jeżeli chodzi o menadżerskie poczynania? Myślisz o kolejnym zawodniku?
A powiem szczerze, że aktualnie jest więcej, to też zawsze mówię, jest więcej zawodników niż jest miejsc na galach i niestety no właśnie przychodzą takie momenty, że nie wiem, no w przypadku właśnie, że się nie odbyła walka, nie może walczyć na gali M B Promotions Michał Olaś, no to wchodzi Kamil Gardzielik, tak, czy złapał kontuzję, no to Damian Jonak, wchodzi Kuba ale, Dobrzyński, ale to jest tak, że no gdyby ci zawodnicy się nie posypali, no to Ci dwaj dalej by nie mieli miejsc na walki, także, także dobieranie nowych, kiedy jest cała ekipa. Jest Paweł Czyżyk, który tam no, no cały czas rozmawiamy, żeby też zawalczył jeszcze czwartą walkę, także aktywnie prowadzony. Eee, no i lepiej wolę się skupić na tych, którzy są. No jest, jest teraz nowy Adrian Szczypior, który będzie walczył z Pawłem Rumińskim w Kościerzynie. Też bardzo fajna, mocna, mocna sześciorundowa walka. Czy jest Kevin Gruchała. No gdzieś tam nie można mieć, jak to ostatnio porównałem, że nie są promotorzy w Polsce, co zachowują się jak ten w bajce o Pokemonach, że chcą wszystkie złapać, a potem chodził i używał tylko jednego w sumie Pokemona. No i tak samo jest, no, wszystkie gale w T V P to jest Szpila albo Diablo, tak? A, a, a no i ci te same twarze, a zawodników w Knockout Promotions jest, jest yy, nawet nie wiem ilu, ale jest ich masa i wszyscy płaczą, że chcą walki, tak? Także, także ja tej sytuacji wolę uniknąć. Jeśli trafi się jakieś tam zjawisko i będzie wyjątkowy, to, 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 to się zainteresuje. Natomiast no dzisiaj jest Max Hadziejka, któremu tam pomogłem walką w Kałuszy. Nie chciałbym, żeby walczył dalej, <laughs> ale nikt w Polsce nie chce z nim walczyć, także, także to mówię, dobieranie za mocnego zawodnika jest problemem, bo dzisiaj w Polsce jak słyszą Hadziejka, to wszyscy robią w tył zwrot i uciekają, nie? Także, także można mieć super talent, a, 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 a no nie ma co z tym talentem zrobić.